Cześć, Marek, broker maszyny. Dzisiaj mamy kilka rzeczy na pierwszym planie. Jak się pewnie domyślacie, temat odwieczny: Powertilt i młot. Powertilt i młot, kiedy, jak, jaka maszyna, po co, która konfiguracja. Teoretycznie wspominałem Wam już, że dla mnie pod młotek najlepszą opcją jest S V piętnaście. Lekka, prosta młotek, sto do stu dwudziestu kilogramów, gra gitara. Natomiast coraz to więcej z Was z racji tego, żeby robotę robić szybko, żeby robotę robić efektywnie, pyta o opcje dodatkowe. Jeśli pytacie o opcje dodatkowe, te maszyny zaczynają nam się rozbudowywać. I na co mam zwrócić uwagę? Ano odwieczne pytanie brzmi: Powertilt. No i co jeśli Powertilt, jeśli młot? Powiem Wam tak. Z różnymi producentami rozmawiałem, z różnymi producentami dyskutowałem poważnie. Od kilku z nich mam oficjalne zapewnienie, że nie mają nic przeciwko pracy z młotem na gwarancji Power Tilta. I to jest to, co Was interesuje. To jest ta głowica na dwudziestej szóstce. Jest na kanapce, to będzie za chwilę. To jest ta głowica na dwudziestej dwójce. I to jest ta głowica na dziewiętnastce. Teraz kwestia maszyny i wszystkiego. Podstawowy problem, i dlatego to wisi na dziewiętnastce, który tu jest, maszyna nie jest w adwansie. Jak widzicie, mamy szybko złącze hydrauliczne, mamy podpięty Powertilt, na którym można pracować, ale nie mam wyjścia, pod co mógłbym podpiąć te przewody od młota. Żeby podpiąć przewody od młota na tej maszynie, muszę wypiąć Powertilt. No łatwiej wypiąć same przewody od Power Tilta, aniżeli gubić wszystko. Na szczęście ten Powertilt ma zabezpieczenie przed zgubieniem młotka. Mm, no tylko co jeszcze? No z tego co jeszcze, to powinienem wam powiedzieć rzecz podstawową. Fajniej by było mieć tu dodatkową linię. Tylko że jeżeli będziemy mówić o dodatkowych liniach, to musicie pamiętać, że w katalogu danych producenta różne maszyny mają różne ciśnienia na drugiej linii. Jedna linia potrafi być na dwieście barów, gdzie mamy siłę, gdzie będziemy w stanie power tiltem zasypać, ściągnąć, a druga linia może być na sto pięćdziesiąt, czyli typowo pod młotek i tym podobne rzeczy. Eee, na tej maszynie musielibyśmy mieć advansa, musielibyśmy mieć dodatkową linię.
Musielibyśmy mieć konfigurację przynajmniej jak na tej tutaj S V dwadzieścia dwa albo na tej V dwadzieścia trzy. V dwadzieścia trzy jest taką maszyną, gdzie na jednej linii jest wysoki przepływ, fajnie nam chodził mulcher, młot i tak dalej, a na drugiej linii jest ciśnienie i ta druga linia jest bardzo fajna wtedy pod Powertilt, a pierwsza linia zostaje. I tu mam akurat opcję szybkozłącza hydraulicznego, wszystko fajnie, ale konfiguracja wyglądałaby mi z pięcia tak jak tu. Górne przewody idą na Powertilt, dolne przewody idą na młot. W tym momencie możemy pracować. I teraz jest jeszcze jedna ważna rzecz. Żeby pracować na Power Tilcie, wedle zaleceń producenta, on ma być w takiej pozycji, czyli powinien być wyprostowany. Kąt między grotem a urobkiem ma być prosty, dziewięćdziesiąt stopni. I to są podstawowe elementy. I to są te power tilty, to są te konfiguracje, na których wolno. E, co jeszcze Wam podpowiem? No jeszcze kwestia młota. E, jak widzicie, mamy tutaj dwa. Mamy Teknę i Okadę. Okada to jest legenda w wyburzeniach, to jest japoński producent, top topów, najwyższa półka, z jaką mamy do czynienia. To, co byście chcieli wiedzieć o Okadzie i to, co by dla Was miało znaczenie, tu się nic nie dzieje. I ja ele żeśmy Okad sprzedali, tyle o tylu Okadach żeśmy zapomnieli, w sensie chodzą, nie ma żadnych niespodzianek, tak zwany młot optymalny, idealny. Na drugim końcu mamy Teknę. Tu nawet kolega nam zapiął w tej chwili, podprowadził piętnastkę. To jest maszyna na sztywno z Tekną, sto dwadzieścia kilo. Proszę Was pięknie. Tu mamy jeszcze troszkę większy młotek na dwudziestce szóstce. Też jakaś nasza demówka. Eee, no właśnie, dlaczego ta dwudziestka szóstka i dlaczego tak tu się kręcę? Powód jest bardzo prosty. Eee, wspomniałem Wam już, że ten jeden Powertilt jest na kanapce. Powód tej kanapki jest jeden, a mianowicie możemy wypiąć szybciutko sobie głowicę i pracować na krótko na młocie. Aczkolwiek maszyna jest w wersji Advanced, więc mamy też i podpięcie do młota bezpośrednie i teoretycznie nie musielibyśmy tego robić. Tylko tyle, że co jeśli będziecie chcieli na tą maszynę założyć, tak jak tu mamy w tej chwili, jeśli będziecie chcieli założyć chwytak sortujący z obrotem dwupinowy, a jeżeli już wyburzamy, jeżeli sortujemy, jeżeli robimy jakiekolwiek rozbiórki, to wcześniej czy później dojdzie temat chwytaka. Jak właściwie skonfigurować maszynę z chwytakiem? No chwytak potrzebuje czterech przewodów. Dla Power Tilta braknie.
Dlatego właśnie opcja Powertilta na kanapce. Możemy w tym momencie, mamy maszynę z krótkim ramieniem, bardzo mocną, możemy sobie odpiąć Powertilta i zapiąć chwytak sortujący. Czasami taka akcja jest potrzebna i czasami musimy na to zwrócić uwagę. I to jest tyle, jeśli chodzi o dobór, o to, o czym pamiętać, konfigurując maszynę. Pamiętajcie, jak widzicie, nie zapiąłem młotów na wszystkie Powertilty. To znaczy, że na nie wszystkich z nich producent potwierdza możliwość pracy właśnie z młotem bez ryzyka utraty gwarancji. I to jest bardzo, bardzo ważny dla Was element. Tak jak powiedziałem na wstępie, optimum dla młotka to jest oczywiście piętnastka, ale wszystko zależy od tego, co tak naprawdę chcemy robić. Gdybym miał kuć bardzo dużo, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent na młocie, to jest mój wybór. Niestety zwykle mam trochę kucia, trochę sortowania, trochę wybiórki i tu zaczyna się robić zabawa i zaczynają być takie potrzeby. I to na tyle i dziękuję Wam pięknie. Wszystko, co mieliśmy do powiedzenia w tym momencie. Zapraszamy ponownie.